Kto mnie tu nagrywa?
Ja.
Ostatnia półka chyba dzisiaj
Finito.
i finito, ale łatwo nie jest. To by było tak. A wy się tak patrzycie, tak? A mi się ręce trzęsą.
Oj.
Ojej, z wami to powiem wam, fajnie się pracuje.
Brawo, kochanie. Wciskam twarz.
No cudownie.
Jesteś szczęśliwy?
Ja?
Tak.
No pewnie. Pewnie, że jestem szczęśliwy. Mm.
Pora kończyć ten dzień, co?
Nie wiem, która jest godzina. No, dziewiętnasta za piętnaście. No powiem wam, że miałbym ochotę zrobić jeszcze te drzwi, ale chyba się nie uda.
Nie dzisiaj. Kończymy?
Kończymy.
Dzień dobry. <laughs> Zobaczcie, co już mamy. Zamkniętą szafę. I tu też mamy zamknięte szafki w kuchni. A dzisiaj przyszedł czas na umieszczenie toalety w garażu. To taki plan na dzisiaj. Bo chcielibyśmy tą toaletę już wyeksportować rzeczywiście do garażu i ją zamknąć od strony prysznica. To nam pozwoli zająć się łazienką. Zabraliśmy się za roletę. I wiecie co? Lipa. Zamówiliśmy roletę w złych wymiarach.
Smuteczek. Mm. Im bliżej końca, tym ciężej. Popełniliśmy taki błąd, że pytanie od producenta było o światło szafki, a mi coś we łbie strzeliło, że to jest światło rolety. No i efekt jest taki, że mamy O dziesięć centymetrów za niską i o dwa centymetry za wąską roletę, ponieważ ona po otwarciu jest uchwyt i ten uchwyt zostaje w, świe- w świetle szafki. Nie otwiera się do końca, bo przecież nie dałoby się jej zasunąć. No i tak o. Więc lipa. I teraz zagwozdka, czy robić szafkę już potencjalnie z w głowie poprawioną roletą, czy zamawiać roletę i szafkę później zrobić. Tak czy inaczej, kibelek nasz nadal nie będzie się wysuwał. Nie wiem. Po prostu zwyczajnie nie wiem. Ale trzeba wyjąć prowadnicę, pomierzyć wszystko i zamówić to wszystko jeszcze raz.
No zdarza się. Ale poradzimy <laughs> sobie na spokojnie.
Kiedyś na pewno.
Prace nad toaletą dzielnie trwają. Oczywiście oznacza to również przemieszczanie różnych rzeczy w samochodzie. Więc teraz nie mamy tu ściany. Ścianę mamy na szafie. Musi poczekać do jutra z zamontowaniem, żeby Daniel mógł dopasować ostatecznie szufladę, po której jeździ toaleta. Bo na razie jest to na prototypie. Już Wam pokazuję. I teraz elegancko sobie zium, zium, zium wyjeżdża. O, i sam znowu się kotwiczy. I teraz w dół, w dół, w dół. I znowu się mocno trzyma. A tu jest połowicznie zadowolony konstruktor.
Tak połowicznie.
Ale jest postęp. Najważniejsze. Także jutro to będziemy mieli zrobione i wtedy wymierzymy nową roletę. Zamówimy ją. A tą, którą zamówiliśmy, spróbujemy wykorzystać w przestrzeni do przechowywania obuwia. Prawda?
Tak jest.
Najważniejsze, że oboje się zgadzamy. Daniel kontynuuje pracę nad szufladą do toalety, a ja zabieram się za oświetlenie LEDowe do garażu. Bo oświetlenie LEDowe do łóżka wczoraj zrobiłam. Listwa się tutaj ładnie trzyma, już Wam pokażę.
O, tu jest. Tylko jeszcze zaślepki mi jednej brakuje. A powinny być dwie w zestawie, więc coś im nie poszło. Taśmę ledową już przycięłam, ponieważ jest to garaż, to cztery tysiące kelwinów o barwie światła naturalna biała. Trzeba ją przykleić dokładnie w tej płaskiej powierzchni, bo potem jest kłopot z włożeniem tej listwy zewnętrznej. To po kawałku. A, i taśma oczywiście ma zaznaczone miejsca, w których można ją przecinać, więc to jest bardzo proste. jeden zero. Co dalej? Tutaj, jak widzicie, jest taki dość krótki ten przewód, więc trzeba go będzie przedłużyć. A do tego mamy gotowe takie tulejki z cyną. Tylko widzę, że rozmiarówka nam się skończyła. No dobra, to tu mamy przewód pół milimetra kwadrat. I dobrze by było odmierzyć, ile tego przewodu jest potrzebne. To idziemy do garażu. I w garażu mamy tak. Tu mam przewód zasilający i on nam sięga dotąd. Czyli tak naprawdę na luźno to gdzieś dotąd. A listwa będzie... No, no właśnie, gdzie będzie listwa? Listwa teoretycznie miała być w narożniku. No powiedzmy, że w razie czego dotąd. To metr przytniemy. To skoro już mamy przewód, to ściągniemy z niego izolację.
Co tam się nagrywa?
Ledy się nagrywają.
Ledy tworzysz?
Ledy tworzę. Przyszedł i zabiera mi narzędzia.
Tu trzeba poobcinać te, nie? Końcówki.
Tu poobcinaj, tu zrób inaczej. Taka to robota.
Ucz się!
No uczy, uczy, ale za każdym razem odbiera mi narzędzia. To jak skręcone, to zakładamy sobie tulejki, żeby o nich nie zapomnieć. Czerwony z brązowym.
To ten etap możemy uznać za zrobiony i możemy założyć listwę. Tu jest upgrade w stosunku do wczoraj. Dołożone są dodatkowe sklejki z drugiej strony prowadnic.
Tutaj. Chodzi o to, żeby tutaj prowadnica weszła, ale to wszystko jest na nic. Ale to później wam opowiem dlaczego. Ale zobaczcie, ile tych sklejek jest. To, prowadnica, to, żeby odsunąć, żeby tu można włożyć jeszcze prowadnicę od żaluzji. E, powiem ci, to się nie uda.
Uda się.
Nie uda się. Już wiem, że to się nie uda.
Oj. Co tu będzie?
Takie dziury dwie. Jedna dwieście trzydzieści, a drugie dwanaście voltów.
No, konstrukcja do toalety stanęła, więc można wiercić dziury na gniazdka. Coś z tego dnia jednak wyjdzie. Pomimo tego, że zaczął się kiepsko. Od problemów, które wydawały się nie do rozwiązania. Żeśmy se wymyślili wyjeżdżaną toaletę. No to teraz się Daniel morduje. Determinacja przychodzi w godzinach nocnych. Potwierdzasz?
Tak, przestaje wiać. Jest cieplej, pomimo tego, że pada.
Kibel niedokończony, ale gniazdka będą. Bo na szybko trzeba było zarządzić yy, przewodami, które mamy tu i tu.
No bo jak pozamykamy przestrzenie, to jak tym zarządzać?
No jak postawimy ścianę, to już jej nie wyjmiemy.
Czy ja dobrze widzę, że tutaj po tej stronie jest plus?
Dobrze widzisz. Po prawej jest plus.
Po jakiej prawej? Po jakiej prawej?
Po lewej.
Jesus. Po tej drugiej prawej miałeś na myśli.
Tak, brązowy.
W zielone gniazdo.
I niebieski. Też w zielone gniazdo.
Że co? Ale co zrobiłem źle? No powiedz.
No chyba najpierw trzeba gniazdko przełożyć.
Kabel trzeba przełożyć, a nie gniazdko. Ty znasz się. Tędyk. Daj mnie to tu.
A. Później tędek. A. I O. I teraz dopiero tu. Teraz tu.
I plus po lewej.
Mądralińska jaka teraz. Teraz to, że niby wszystko wie. A jak dałem do sprawdzenia, to co było?
No a odwrót.
No, po lewej. Po której lewej, kochanie?
Po tej drugiej.
No właśnie, po tej drugiej. Ty wiesz, że ja moknę? Cały czas. Zdajesz sobie z tego sprawę?
Mhm, dać ci czapkę na głowę?
Nie.
Okej.
Czy teraz będzie dobrze? Czy teraz Daniel będzie zadowolony?
Okay. Się okaże.
Ma być tak. I koniec. Jedno gniazdeczko, drugie gniazdeczko. No. Dobrze, że światła mamy porządne, nie? O. To popracować można. Nawet jak jest w nocy, ale wiecie co? Zejdę z deszczu, bo pada. Zobaczcie, jak pada. Widzicie? Tylko większe kropki widzicie. E, lwiątko nam się naładowało.
Tak?
No nie wiem, idę odłączyć kable, nie?
Tak, bo jeszcze w międzyczasie rozładował nam się akumulator w lwiątku, więc ładujemy go z naszej benzynowej osobówki. Przez godzinę się ładował. Miejmy nadzieję, że się naładował, ale jutro będziemy jeździć lwiątkiem. Ech, więc postawimy akumulator do pionu i potrzebujemy nowy prostownik, bo ten, który mieliśmy, nie zadziałał. To to się jeszcze dzisiaj wydarzyło. Ten dzień trzeba zakończyć z uśmiechem. To narka.